Jakie pięć książek każdy powinien przeczytać? Moi drodzy, to jest bardzo prosta piłka. Po pierwsze, podstawową trylogię Red Rising, po drugie, absolutnie całego Wiedźmina i to najlepiej nie raz. po trzecie, cokolwiek od Pratchetta. moim zdaniem najlepiej zacząć od Morta, po czwarte, Sandersona. Jak widzicie, Droga Królów ma objętość, która sprawia, że to trochę więcej niż jedna książka w praktyce, a po piąte, najchętniej będzie, jak wczytacie, Strażników. Wiem jednak, że nie przyszliście tutaj na takie polecenia, ale musiałem z mojego jakby powodu moralnego wspomnieć o tych książkach, a zatem zrobię sobie tylko z bankawy i pogadamy o tych, dla których tu przyszliście. A zatem o książkach, dla których tutaj przyszliście. Moi drodzy, pięć książek, które w mojej prywatnej opinii powinien każdy przeczytać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra, mam je przygotowane. To jest po pierwsze Człowiek w poszukiwaniu sensu Wiktora Frankl'a. Wiktor Frankl to jest jedna z, naj... jakby z postaci o jednej z najtrudniejszych historii życia, jakie mogę skojarzyć. Mianowicie Wiktor Frankl był. No. Przeszedł nie przez jeden, a przez kilka obozów koncentracyjnych. I ta książka jest o tym, ale dopisek, który znajdziecie zaraz pod ptaszkiem, brzmi Głos Nadziei z odchłani Holokaustu. I jest to jedna z najważniejszych książek, tak globalnie, na temat sensu życia. A sens życia, moi drodzy, jest jedną z najbardziej kluczowych rzeczy na i jakby bez której nie damy rady cokolwiek działać. W sensie sens życia jest tym, co nas definiuje, sens życia jest tym, dlaczego my w ogóle mamy jakąkolwiek motywację, żeby ktokolwiek cokolwiek robił, jakkolwiek, po cokolwiek. Bez sensu życia mamy kryzysy, moi drodzy, ciągle. Ja mam taką teorię, zresztą powtarzano trochę tak z tokiem rozumowania profesora Korczaka, że żyjemy teraz w czasie bardzo dużego kryzysu sensu życia. I dlatego są takie, dlatego jest epidemia depresji, nerwic, problemów społecznych, niedogadań, ja te różne problemy, z którymi się zmagamy wszyscy. Wszyscy, wszyscy się z nimi zmagamy w jakiejś wersji. Niektórzy, co jest dla mnie tragiczne, gorzej, niektórzy jakoś łagodniej. Ja gdzieś tam znajduję fundamentalne takie źródło tych różnych naszych na, problemów społecznych, właśnie w tym, że mamy bardzo duży problem sensu życia, nie za bardzo wiemy, co będzie, jak będzie, czy ja mam wpływ na to, co będzie. I to są straszne myśli, żeby się z tym skonfrontować, że jestem osobą, która być może nie ma takiego wpływu nad tym, co będzie, jak mi się wydawało. I. Mało kto miał mniej wpływu na siebie niż właśnie ludzie, którzy przeżyli a, ten terroryzm, po prostu naj, naj, największej, chyba skali, jaka kiedykolwiek była do wyobrażenia, czyli siedzieli w, w miejscach przeznaczonych do tego, żeby ich zabić albo wykorzystać. A, a Viktor Frank, jakby. Tam zastosował to myślenia psychologa, by czegoś się z tego nauczyć, coś z tego wyciągnąć, i o tym jest ta książka. Jest to fantastyczna książka o tym, że sens życia potrafi człowiekowi dać nadzieję. Spoiler, w najczarniejszych, najczarniejszych warunkach. Z którymi my nie mamy dzisiaj do czynienia, co jest bardzo ważne, więc tym bardziej ta książka wydaje mi się ważna, żeby to przeczytać, zrozumieć, przyswoić i próbować tym tokiem trochę bardziej spojrzeć na rzeczywistość. Być może będzie to miało zjawiskowo dobre rezultaty. Druga rzecz, dalej związana z kontrolą. Moi drodzy, to oczywiście będą rozmyślania Marka Aureliusza. Moje oryginalne wydania, z których pierwszy raz czytałem, te mądrości się rozwaliły. Ze starości to jest moje wydanie anglojęzyczne, które kojarzycie na kanale. Jest taki format jak Rób Kawy i Czytamy, w którym opowiedziałem tą książkę po prostu w całości, tłumacząc na żywo. I trochę śmiesznie stajmowałem ten mój format Rób Kawy i Czytamy. Mianowicie, jak go skończyłem, to dosłownie dzień później, wyszło nowe polskie tłumaczenie, bo ja trochę nie rozumiem, przyznaję się, bez bicia do starego polskiego tłumaczenia, tego wiekowego. To jest nowe polskie tłumaczenie, nowy przekład, jednej z najważniejszych książek w historii, w mojej opinii. Kluczowa sprawa. Jeśli macie potrzebę to na jakieś wartości, na coś, co ugruntuje, jakby uziemi was w tych trudnych, pełnych tumultu czasach, stoicyzm to jest bardzo dobra filozofia, żeby o niej pokminić. Jeśli stoicyzm wydaje się wam, nie zgubiwszy, nie zgubiwszy, tylko nie wyjąwszy. Jeśli wydaje się wam, moi drodzy, że Eee, takie zagrzebanie się w stoicyzm w tym y, nurcie klasycznym. Może być dla was za trudne, bo oczywiście równolegle z Markiem Aureliuszem polecam też Epikteta lub Senekę. Przy czym akurat według mnie Marek Aurelius jest najbardziej zjedliwy dla osoby początkującej, i jest coś jeszcze bardziej zjedliwego dla osoby początkującej: mianowicie książki Ryana Holidaya. Możecie znaleźć na moim blogu wywiad z tym wspaniałym człowiekiem. Wpiszcie w Google Ryan Holiday, Andrzej Tucholski i znajdziecie w moment. Ryan Holiday jest osobą trochę kontrowersyjną, dawniej bardziej, potem w ogóle, a potem teraz znowu bardziej. On zasłynął taką książką Zaufaj mi, gdy kłamie Zwierzenie manipulatora mediów bardzo, bardzo ostrą książką o tym, jak się oszukuje media i jak się wykorzystuje media do swoich prywatnych agend. Jest jedną, jednym ze współtwórców ruchu growth hackingu, potem zniknął pod ziemię i wrócił z trzema bardzo dobrymi książkami o stoicyzmie, już dzisiaj pewnie jest ich więcej, ale te takie trzy najbardziej kluczowe to jest Obstacle uh, is the way, Ego is the enemy and stillness Is a Key, o ile dobrze pamiętam, to ostatnio wyszła zupełnie niedawno, i pierwsza Obstacle is the Way jest taką bardzo biznesową książką o tym, jak przeradzać trudności w coś, co możemy wykorzystać. Stillness is a Key jest dla mnie najbardziej odtwórcza i średnio lubię. Środkowa, czyli ego to twój wróg, jest jedną z najlepszych rzeczy, jakie można przeczytać na świecie. A jest to stricte książka, która uczy stoicyzmu w rozumieniu Zapanowania nad swoimi emocjami, tak by nam służyły, a nie wywalały nas na i nie sprowadzały nas na manowce. A dzisiaj, żeby dokończyć anegdotę, znowu jest dosyć kontrowersyjna postać o Ryan Holiday, ponieważ na przykład napisał świetną książkę Conspiracy, o tym, jak wygląda współczesna na konspiracja, którą zajmował się, używając swoich niewidzialnych a ludzi, którzy mu pomagali, na przykład Peter Thiel żeby pokonać taki konglomerat mediowy jak Gawker i tak dalej. Więc jakby Ryan Holiday jest ciekawą postacią, ma dziwne zainteresowania, mega mądry ziomek, bardzo polecam jego książkę Ego to twój wróg. W podobnych klimatach wydaje mi się, że każdy powinien przeczytać. Nie wiem, czy to jest łatwo dostępne, nie wiem, czy to jest trudno dostępne, ale taka pani jak L. Luna napisała książkę Crossroads of Should and Must. Find and Follow Your Passion. A rozstaje tego, co powinienem, a tego, co muszę. W jaki sposób znaleźć i podążać ze swoją pasją. Brzmi sztampowo, ale jest fantastyczne. Jest to w ogóle pani El Luna, jest malarką, więc ta książka jest pełna a, dosyć ładnego opracowania graficznego w tym oryginalnym, w oryginalnym a, wydaniu. Skąd ja je mam, co to jest? Dolany, czyli ze Stanów Zjednoczonych. Jest to książka fantastyczna, mianowicie bardzo mocno. To jest tak naprawdę rozdmuchany esej, który można znaleźć w internecie. Będę jeszcze przez chwilę pokazywał okładkę. Esej się nazywa tak samo, i pani się nazywa tak samo, więc bez problemu go znajdziecie. I jest to rozdmuchany esej, moi drodzy, ale w bardzo ładnej wersji. I kocham to, że mam jego wersję w domu fizyczną. Poświęcony temu, jak interpretować jeden z najważniejszych cytatów z Abrahama Maslowa, bardzo znanego psychologa, którego pewnie kojarzycie. I Abraham Maslow ma taki dosyć znany cytat, który teraz walnę z pamięci, więc pewnie z błędami: ale tak jak, mu jak tancerz musi tańczyć, pisarz musi pisać, a muzyk musi komponować, tak każdy z nas. Powinien iść, każ, każdy z nas powinien podążać za swoim potencjałem, ponieważ człowiek dopiero wtedy osiągnie, jakby wewnętrzną harmonię i szczęście. I bo, jeśli, to jest najważniejsze, jeśli człowiek może kimś być, to musi nim być, bo inaczej będzie bardzo źle. I to jest taki cytat z Maslowa, który strasznie lubię. O niego Eluna osnuła całą tą książkę, którą Wam przed chwilą pokazałem. Jest to doskonała książka dla ludzi, którzy mają wrażenie, że żyją rzetelne, rozsądne, porządne życie, ale to nie to rzucam temat. I ostatnia z pięciu książek, które w mojej opinii każdy powinien przeczytać, to jest książka Pułapki myślenia o myśleniu szybkim i wolnym Daniela Kahnemana. Daniel Kahneman razem z Amosem Tverskim, ale Tverski nie dożył, zajmowali się tematami, które ostatecznie Kahnemanowi dały Nobla. Nobla w dziedzinie ekonomii, bo Nobli z psychologii nie ma, wobec czego teoria perspektywy Kahnemana w nawiasie Itwerskiego, a dostała Nobla z ekonomii i za tego Nobla w 100% zasługuje. Jeśli macie pomysł, jeśli macie ciekawość w sobie, dlaczego wy się czasem mylicie, dlaczego inni się mylą, dlaczego się tyle kłócimy, dlaczego podejmujemy nieracjonalne złe decyzje, lub dlaczego czasem ostatecznie podejmiemy racjonalne dobre decyzje o tym, jak działa mózg, czemu nie umiemy wytrzymać w postanowieniach noworocznych, czemu nie umiemy poradzić sobie z naszymi marzeniami, czemu tak często idziemy na łatwiznę. Wszystkie odpowiedzi znajdziecie, moi drodzy, w tej książce. Przeczytanie tych wszystkich książek, które Wam pokazałem, teraz pokażę Wam grzbiciki. Zaraz to naprawię. Przeczytanie tych wszystkich książek, które Wam właśnie pokazałem, pewnie by zajęło trochę dłużej niż wspomniany, już pokazany zresztą, nawet wizualnie czajniczek, kawy. Ale, moi drodzy, gorąco Was zachęcam żebyście spróbowali parę takich czajniczków sobie kiedyś zrobić i te książki przeczytać. Tak wygląda biblioteczka, którą według mnie każdy powinien przeczytać. O, teraz chyba każda książka jest w świetle. Trochę tego jest, ale jeśli macie po coś mądrego sięgnąć, to gorąco zachęcam. Frank jest po polsku, Marek Aureliusz jest po polsku w nowym tłumaczeniu, Kahneman jest po polsku, Ryan Holiday, Holiday, Ego is the enemy. Wydaje mi się, że widziałem polską wersję Ego to twój wróg. Uh, czy El Luna jest po polsku, nie wiem, ale jeśli nie jesteście pewni, czy chcecie ściągać książkę z zagranicy, powtarzam, chyba na medium.com znajdziecie esej, z którego ta książka powstała, uh, w którym wartości będą te same, co w książce? Zresztą ta sama autorka. O, więc moi drodzy! Tyle jeśli chodzi o książki, że które według mnie każdy powinien przeczytać. Jak macie ochotę na więcej poleceń, dawajcie mi znać. Przypominam też o naszym dealu, że dojedziemy do 50 tysięcy subów na kanale, to wam pokażę kwadrat za kwadratem, box boks za boxem to, co jest za moimi plecami. Jak jesteście ciekawi książek, które aktualnie tam posiadam. Podsumowując, pamiętajcie, żeby czytać dobre książki, na przykład takie jak Droga Królów Brandona Sandersona. A ja was zostawiam z najlepszymi życzeniami i koniecznie piszcie mi w komentarzach, jakie książki według was Powinien przeczytać każdy. Ciao.